Już mówi, że Madzia syna nas poluje i że nas zniszczy i żebyśmy nie udawali, że nie pijemy alkoholu. Cześć. Zostaw te brzoskwinie. Daj mi jeszcze trochę. Co za mądry człowiek. Chociaż? Takie. Chodź. Nie, teraz ja. Teraz ja sobie jedną zjem, nie ma. To będzie grzeczny, to sobie jutro jedną zjesz. Ale dopiero co były twarde mocno. No. Prawie. Ale można powiedzieć, że się nadają. Pimpek. Jaka Madzia C znowu? No wymyśla. Zjadliwe. Chyba sobie wezmę jeszcze jedną, jak wrócę. Co, Siurek, poćwiczyć chcesz? To wpadnij, przyda mi się ktoś do sparingu. A jutro po czternastej możesz przyjść. Tylko żeby się znowu nie chował po krzakach. Nie chcę ćwiczyć szukania po krzakach, po debili. Akurat mnie mało interesuje. Ale od czasu do czasu i mnie ochota najdzie. Człowieku, kurwa, no nigdy tak nie świeciło. O.
Coś nie chciało mi ten ładować filmu. Nie wiem, może przez to, że grałem w grę albo coś innego. Ale strasznie miał problem z załadowaniem filmu. Dopiero jak przestałem grać gdzieś tam. Gdzieś po pół godziny załapało łaskawie. Herbatka, kompas, render. Puszczenie drugiego rendera. Kasztaniak był, coś tam zaczął pajacować znowu pod lasem. Wiesz, jak ty pana Zapolskiego obraziłeś? Serio? Jeszcze trochę to przyjdzie i powie mi, żebym mu dupy dał, bo jak nie, to się obrazi. Chodź. Leo, zaraz szkolenie. Pewnie na ósmą czy na którąś będę musiał stawić. Będę musiał pojechać pociągiem. Chyba najwcześniejszym, jakim się da. Tak jak na ten, na Zetkę. No pamiętam ten. Jeszcze ciemno było. To kwiecień pierwszy. Wszedłem na pociąg. O, jakiś dzik poleciał czy coś. Dobrze, że ta świnia nie zorientowała. Po przyszłej niedoszłej zostawiłem ten suwenira w skrzynce na listy i Pimpek! Niedaleko. O, tam reszta pimpków. Chodź, bo się zaraz zaczną rzucać. Zamknij dupę. Uciekły przez ciebie, ale ten poleciał. Jaszcząb. O, słyszysz? Tu blisko jest. Słyszysz? Cicho, cicho, cicho. Jeszcze biegną.
Słyszysz? Ciki. Dobra, chodź. Spokój. Chodź. A ja myślałem, że on oddycha. A to się po liściach gdzieś ten szurał. Jest trochę dalej niż myślałem. No już poszły, nie ma. Mhm. Gdzie idziesz? Gdzie idziesz? Co robisz? Co robisz? O, bardzo ładnie. Chodź. Co, na drzewie siedzisz? Dziki, dziki, dzik jest zryw, to spotyka w lesie dzika, niech na drzewo zaraz. Nie ma tu w Polsce specjalnie jakichś takich zwierząt predatorów, może poza wilkami. I tych takich nie mięsożernych nie ma się co specjalnie bać. Znaczy się nie, żeby namawiać do konfrontacji, bo znajdzie się wielu debili, co spłoszą zwierzę i te spłoszone może komuś wyrządzić krzywdę. Ale jak się z głową podchodzi do zwierzęcia, to wcale nie musi ci zrobić krzywdy. Co innego, gdy masz do czynienia z jakimś właśnie wilkiem, lwem, jakimś mięsożercą. To już wtedy zależy od humoru. J. Stanu na jedzenie. Co ty tu robisz? E, świnio. Coś tam założył. Pajęczyny. Ja nie znoszę tych pajęczyn w robocie, kuźwa, gdzieś mi zawsze włos wyjdzie szczepka i mnie ten smyra po gębie i się za chwilę. Kurwa, muszę wycierać, mnie chuj strzela. Nienawidzę, jak mi coś łaskocze. Od małego miałem repę, pamiętam, jak się budziłem, jak gdzieś mucha po mnie łaziła, to sobie czekałem, aż sobie poleci. Więc tak Nie przeszkadzało mi to. Byłem ciekawy, ile wytrzymam. Ale a tylko jakaś pajęczyna znienacka, czy mucha siądzie znienacka, czy coś, nie teraz. Chuj strzela. Ta coś w mordę dostałem, jakieś bażanty, by dojechać, mówi. Będzie chyba wybór najładniejszego Michasia na świecie. <laughs> Zrobił z Michasia dziewczynka, pomalują go i będzie startował w konkursie na najpiękniejszego Michasia na świecie. Może wygra jakieś kolorowe długopisy czy coś pachnące. Ruchy, kluchu, już, ruszaj dupsko. Coś tam krzyczał, że chyba jednak w robocie mi wypadł ten liquid. Już tam znaleźli jakieś narkotyki, człowieku, kurwa, coś. Ja pierdolę, chodź. A coś przypomniałem sobie właśnie, że jak wychodziłem z przerwy, to coś mi wypadło, tylko nie zauważyłem co. Widocznie musiałem przeoczyć, bo butelka przezroczysta. Płyn taki lekko złotawy. I musiał mi ten umknąć przed wzrokiem. A wieśniaki zamiast kurwa ty wypadło ci. Nie, kurwa. Czeja, co to było? No, siedzą, siedzą. Chodź, świnio. Jogurt? Czy ile chrzanu, człowieku? Ktoś chce chrzan?
To niech se kupi. O, tu było zawsze chrzanu sporo. Widać jest dalej. Czy wszystko zebrałem? Wszystko. Żebym się rano nie obudził. I w mokrych spodniach po roboty nie spierdalał. Co tam, Pimpek? Się Filip kurwa z konopi. Syja.